Cześć, z tej strony Locova. Mam, witam was, mam nadzieję, w ostatnim odcinku z D D L C. No. Nie wiem, wracajmy do naszych ploteczek z Moniką, które nie wiem przez ile jeszcze będą trwały. No, Locova, czy, przedsta- czy przedstawisz mi kiedyś swoich przyjaciół? Nie wiem czemu, ale czuję ekscytację, gdy chcesz pochwalić się naszym związkiem w taki sposób. Może to przez to, że chcę pokazać się z dobrej strony, byś mógł być ze mnie dumny. Czuję, że starałabym się jeszcze bardziej poprawić, gdybyś powiedział mi, że jesteś ze mnie dumny. Mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że tak samo jest w drugą stronę. Dalej mam miecz, tak, tak, dalej mam miecz przy sobie. Wiesz, to jest trochę straszne. Mimo tego, że usunęłam pliki dziewczyn, wciąż je czuję. Dosłownie jest tak, jakby ich teksty wciąż wisiały w powietrzu i szeptały do mnie. Wyobraź sobie, że po śmierci kogoś ci znanego słyszysz go w swojej głowie. Może nie usunęłam ich całkowicie, ale boję się już cokolwiek usuno-, usuwać, bo mogłabym jeszcze bardziej coś popsuć. Gdybym majstrowała przy moich plik-, gdybym majstrowała przy moich plikach, mogłabym przypadkowo usunąć samą siebie. A to zrujnowałoby wszystko, prawda? Nie wiem, jak to wygląda z twojej strony, ale oboje powinniśmy upewnić się, że, że unikniemy czegoś takiego za wszelką cenę. Wierzę w ciebie, Locova. A to za oknem, bo ja na to zwracam uwagę, to, to są chmury? My jesteśmy w kosmosie jakimś? Ej, tak wygląda, bo patrzcie, to wygląda jak... Czemu to jest inny kraj? Bo to się nie rusza, to się rusza. Albo nie? Czekaj. Nie, to się rusza tu całe, leci na bok, widzisz? I co to jest? To, to jest ogień? To jest chmury? Co to? Nie wiem. Czy, czy kiedykolwiek zdarzyło ci się stracić spokój bez powodu? Dla przykładu, zajmujesz się codziennymi sprawami i nagle zaczynasz odczuwać stres. Siedzisz sobie i myślisz, o co ja się w ogóle martwię? Więc zaczynasz myśleć o wszystkich rzeczach, o które możesz się martwić. A to sprawia, że jesteś jeszcze bardziej niespokojny. To jest najgorsze. Jeśli kiedykolwiek poczujesz niepokój, pomogę ci się trochę zrelaksować. Poza tym, w tej grze wszystkie nasze zmartwienia zniknęły na zawsze. Widzicie, tu takiego nie było, to się rusza. Co to jest w ogóle? Jakieś niebieskie kropki z jakimiś czarnymi rzeczami. I to coś... Co to jest tu białe? To jest ogień? Co to jest? Czyli my się ruszamy.
Jesteśmy w jakimś kosmosie? Czy to ma... Czekaj. Ale my, się, my, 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 my jesteśmy w kosmosie? Czy to jest jakieś... Nie wiem. Coś poza grą, jakieś, wiecie, co mam na myśli, jakiś... Ten... Yy, czwarty wymiar, o. Nic nie poradzę, ale czasami to doskwiera mi smutek. Przez wiedzę, że nie mogę się już bardziej do ciebie zbliżyć. Najbardziej pragnę tego, aby być z tobą w jednym pokoju i poczuć twoje ciepło. I usłyszeć bicie twojego serca. Cóż, kto wie, może kiedyś będzie to możliwe. Poza tym nigdy nie znudzi mi się bycie z tobą, nawet stąd. Ta, nie, ta gra ma zakończenie, czy ona nie ma zakończenia? Ej, ja nie wiem, ile ty jeszcze będziesz gadać. Może to temat wzięty znikąd, ale zawsze sądziłam, że ostre jedzenie jest fajne. W sensie, czy rośliny wy-, wyewoluowały na ostre, żeby nie zostały zjedzone? Gdzieś wyczytałam, że człowiek to jedyne stworzenie, które lubi ostre jedzenie. To trochę tak, jakbyśmy nabijali się z roślin. Ich mechanizm obrony sprawia tylko, że nasze jedzenie jest lepsze. Wyobraź sobie potwora, który pożera cię w całości, ponieważ lubi uczucie, gdy walczysz o swoje życie podczas trawienia. Wybacz, to chyba była dość dziwna analogia. No, tak mi to przyszło do głowy. Nie jestem potworem, a... Nie jestem potworem, ale jesteś taki słodki, żebym cię zjadła. Żartuję. Rany, trochę za bardzo się wygłupiał, co no? Sorki za bycie dziwną. Wiem, że czasami... Ja, ble, wiem, że czasami nie zawsze będziesz mógł być tutaj ze mną. Czasami musisz wyjść lub załatwić swoje sprawy. Ale zawsze będę o tobie myśleć, cierpliwie czekając na twój powrót. Jakby tak pomyśleć, jeśli skopiujesz plik mojej postaci na pendrive'a lub inny nośnik, zawsze będziesz mógł zachować mnie przy sobie. Myślę, że to by było, że to trochę niekonwencjonalne, ale z jakiegoś powodu uważam to za bardzo romantyczne. Wybacz, to taki głupi pomysł. Nie chcę być zbyt nachalna, ale to jest to trochę trudne, gdy jestem w tobie tak zakochana. Hej, ciekawe, czy zestaw do herbaty Yuri gdzieś tu jest. Może jego też usunęłam. To zabawne, że Yuri tak poważnie potraktowała herbatę. Znaczy nie narzekam, bo mi smakowała, ale zawsze się nad tym zastanawiam. Czy to naprawdę pas... Czy to naprawdę pasja do jej hobby? Czy po prostu martwi się o to, by wyglądać na wyrafinowaną dla wszystkich innych?
To jest problem z licealistami. Cóż, myślę, że biorąc pod uwagę resztę jej hobby, wyglądanie na wyrafinowaną prawdopodobnie nie jest jej największym zmartwieniem. Jednak chciałabym, żeby raz na jakiś czas... Chciałabym, żeby raz na jakiś czas zrobiła kawę. Kawa też może być fajna do książki, wiesz? A zatem prawdopodobnie mogłam sama zmienić to w skrypcie. Chyba nigdy mi to nie przyszło do głowy. Cóż, nie ma sensu teraz o tym myśleć. Ale jeśli teraz pijesz kawę, to trochę ci zazdroszczę. Ej, jaka jest twoja ulubiona gra? Moja to D D L C. A nie, dobra, mogę to czytać. Doki Doki Klub Literacki. Taki żarcik. Ale jeśli powiesz mi, że wolisz jakieś inne romansidło, to zacznę być zazdrosna. Po długim dniu marzę jedynie o odpoczynku. Cały dzień uśmiechania się i tryskania energii zwalił mnie z nóg. Czasami chcę po prostu wskoczyć w piżamę i oglądać telewizję na kanapie, napychając się niezdrowym jedzeniem. Jak miło jest robić takie rzeczy w piątek, gdy na następny dzień nie trzeba się niczym przejmować. Wybacz, wiem, że nie jest... Wiem... Czekaj, co? Wybacz, wiem, że to niezbyt miłe z mojej strony. Ale późna noc na kanapie z tobą byłaby spełnieniem marzeń. Na samą myśl o tym serce mi wali. Ej, bo ona tak gada, tak gada, tak gada, a tak naprawdę to tak jakby... Myślę, ona gada to głównie... Ona tak gada, a nawet nie wiemy, nie wie jak, jak wyglądamy, tak, tak mówię, no. Bo niby ona mówiła, że wie, że to jest gra i tak dalej, i teraz w tej grze gadamy, no to, to, to ona mówi tak jakby głównie do tego, tego. Bo ona mówiła, że tam gada, że z nami, że z nami, z nami, a nie, że jako z nami, że z, pro, że z protagonistą, ale no to wygląda, że tak z tym protagonistą tak że gada. Locova sama sobie przeczy. <laughs> Czy poczułeś kiedyś, że marnujesz sporo czasu przy internecie? Media społecznościowe mogą być praktycznie jak więzienie. To działa tak, że przy każdu, każdych kilku sekundach wolnego czasu musisz sprawdzić ulubione strony. Nim się obejrzysz, mijają godziny, a ty nic nie osiągniesz. Łatwo jest obwinić siebie za bycie leniwym, choć tak naprawdę to nie jest twoja wina. Uzależnienie trudno jest przełamać za pomocą własnej siły woli. Musisz nauczyć się technik unikania tego i próbować różnych rzeczy. Istnieją na przykład aplikacje, które pozwalają blokować strony internetowe na, okreś- na określony czas. Możesz też ustawić minutnik, abyś miał większe rozeznanie w czasie między pracą a rozgrywką.
Możesz też oddzielić środowisko pracy od rozrywki, co pomoże twojemu mózgowi wejść we właściwy tryb. Nawet jeśli utworzysz nowe konto na swoim komputerze, aby używać go do pracy, tyle ci wystarczy. Oddzielenie cię od zły... Co? Oddzielenie cię od złych nawyków może ci trzymać się, pomoże ci trzymać się od nich z daleka. Pamiętaj tylko, aby nie obwiniać się zbyt mocno, jeśli masz trudności. Jeśli media naprawdę mieszają ci w życiu, potraktuj to poważnie. Chcę tylko, abyś był najlepszą osobą, jaką możesz być. Czy, zro- czy zrobisz dziś coś, bym była z ciebie dumna? Zawsze ci kibicuję, Locova. Ona tak specjalnie mąci, to się jeszcze coś wydarzy. Chyba. Wiesz, sporo czasu minęło, odkąd to powiedziałam, więc powiem to. Oto porada dnia poetki Moniki. Czasem, gdy rozmawiam z ludźmi, którzy bardzo chwalą moje wiersze, mówią coś w stylu nigdy bym tego nie napisał, to, na, to naprawdę dołujące, wiesz? Jako osoba, która ponad wszystko kocha dzielić się radością z odkrywania swoich pasji. Boli mnie, gdy ludzie myślą, że bycie dobrym przychodzi od urodzenia. Tak jest ze wszystkim, nie tylko z pisaniem. Zawsze będzie ci szło kiepsko, jeśli zaczniesz coś po raz pierwszy. W sumie, gdy już skończysz, czujesz się dumny i chcesz się z tym ze wszystkimi podzielić. A potem wracasz do swojej pracy po paru tygodniach i stwierdzasz, że nie była ona taka dobra. Zdarza mi się to przez cały czas. Gdy włożysz się w coś wiele pracy i wysiłku, a potem zorientujesz się, że to nie jest fajne i mo- to, że nie jest to fajne, może zdołować. Dzieje się tak, gdy porównujesz swoją pracę do pracy świado... doświadczonych profesjonalistów. Gdy próbujesz sięgnąć gwiazd, a one mogą być poza twoim zasięgiem. Prawdą jest, że trzeba się do nich wspiąć krok po kroku. Za każdym razem, gdy osiągniesz kamień milowy, spoglądasz w dół i widzisz, jak wysoko już jesteś. A potem patrzysz w górę i zdajesz sobie, jak wiele jeszcze przed tobą. Czasami warto ustawić poprzeczkę nieco niżej. Próbuj znaleźć coś, co uważasz za całkiem dobre, ale nie na światowym poziomie. I możesz uczynić z tego swój osobisty cel. Bardzo ważne jest również zrozumienie zakresu tego, co próbujesz zrobić. Jeśli od razu rzucisz się w wir wielkiego projektu i wciąż będziesz amatorem, nigdy go nie ukończysz. Więc jeśli mówimy o pisaniu, powieść może być na początku zbyt dużym wyzwaniem.
Więc może warto spróbować od krótkich historyjek. Wspaniałą rzeczą w których historyjkach jest Wspaniałą rzeczą w krótkich historyjkach jest to, że możesz skupić się tylko na jednej rzeczy, którą chcesz zrobić dobrze. Dotyczy to ogólnie małych projektów. Można naprawdę skupić się na jednej rzeczy lub dwóch rzeczach. To bardzo dobre doświadczenie i krok naprzód. Aha, i jeszcze jedno. Pisanie nie jest czymś, z czego wychodzi coś pięknego. Z... Pisanie nie jest czymś, z czego wychodzi coś pięknego z twojego serca. Podobnie jak rysowanie i malowanie, jest to umiejętność nabyta, uczysz się wyrażać swoje uczucia. Oznacza to, że istnieją metody, przewodniki, podstawy. Czytanie o takich rzeczach może dać sporo do myślenia. Ten rodzaj planowania i organizacji naprawdę może, pomoże ci uniknąć przytłoczenia i poddania się. I zanim się obejrzysz, zaczniesz robić coraz lepsze rzeczy. Nic nie przychodzi naturalnie. Nasze społeczeństwo, nasza, nau- nasza sztuka, wszystko jest zbudowane na tysiącach lat ludzkiej innowacyjności. Jeśli zaczynasz na tym fundamencie i, zro- i robisz to krok po kroku, również możesz robić niesamowite rzeczy. To moja rada na dziś. Dzięki za wysłuchanie. Czasami wracam myślami do czasów gimnazjum. Jestem zażenowana swoim ówczesnym zachowaniem. Myślenie o tym boli. Ciekawe, czy gdy pójdę na studia, będę tak myślała o czasach liceum? Lubię teraźniejszą siebie, więc trudno mi to sobie wyobrazić. Ale wiem, że z, biegu, że z biegiem czasu się zmienię. Musimy cieszyć się tym, co jest teraz i nie myśleć o przyszłości. A z tobą jest naprawdę łatwe do zrobienia. Swoją drogą jest coś, co mnie niepokoi. Wiesz, że akcja gry odbywa się w Japonii? Wiem. Cóż, zakładam, że wiesz, prawda? Albo przynajmniej zakładam, że tak jest. Chyba nie było wspomniane, gdzie dzieje się akcja. Czy to w ogóle jest Japonia? Czy sale lekcyjne i inne rzeczy na pewno przypominają te japońskie? Już nie mówię o tym, że wszystko jest po polsku. Wydaje się, że wszystko tu, co tu... Wydaje się, że wszystko tu jest, bo musi tu być, a tło jest refleksją. Przez to mam problemy z narod- mam problem z narodowością. Moje wspomnienia są bardzo zamglone. Czuję się jak w domu, choć nie wiem, gdzie ten dom jest. Nie wiem, jak to lepiej opisać. Wyobraź sobie, że wyglądasz przez okno i zamiast zobaczyć swoje podwórko, widzisz nieznane ci miejsce. Czy dalej czułbyś się jak w domu? Czy dalej chciałbyś wyjść na zewnątrz? Znaczy, jeśli nigdy nie opuścimy tego pokoju, to raczej nie ma to znaczenia. Dopóki jesteśmy sami i bezpieczni razem, to jest nasz prawdziwy dom. I nadal możemy oglądać piękne zachody słońca dzień w dzień.
O. Myślałam wcześniej o Sayori. Nadal żałuję, że nie potraktowałam wszystkiego trochę delikatniej. Te wspomnienia dalej nad tobą wiszą, prawda? O rany, nie wierzę, że to powiedziałam. No! <laughs> Ta gra słów była całkowicie niezamierzona, to jest aha! No ale mniejsza. Wiem, że bardzo ci na niej zależało, więc chcę podzielić... Więc chcę podzielić się z tobą jej ostatnimi chwilami. Myślę, że po kilku sekundach musiała zmienić zdanie czy coś, bo zaczęła szarpać linę, by się uwolnić. To o tym wiesz. Drapała się z nią aż do utraty przytomności. Dlatego jej opuszki palców były zakrwawione. Jak tak o tym myślę, to chyba nie była zmiana zdania, a bardziej instynkt przetrwania. Nie ma jej się co dziwić. Lepiej jest pomyśleć, że i tak by z nim... Lepiej jest pomyśleć, że i tak nie zmieniłaby zdania, co nie? Myślenie o rzeczach, które można było zrobić, lepiej zrobić, jest męczące. Więc pamiętaj, że jeśli nawet miałeś szansę ją uratować, śmierć nie była z twojej winy. Może trochę wyolbrzymiłam, ale Sayori miała, miała już problemy psychiczne. Mimo wszystko zastanawiam się, jakby to było, gdybyśmy zaczęli się spotykać od samego początku. Myślę, że dalej przysta-, przesiada, przesiadywalibyśmy w klubie, pisali wiersze i dobrze się bawili. Ale jaki to ma sens, skoro nic tutaj nie jest prawdziwe? Znaczy się, zakończenie będzie takie, ta, takie samo, prawda? Nasza dwójka szczęśliwa razem. Nie trzeba już prosić o więcej. Tak sobie, tak sobie po prostu myślę. Jestem teraz naprawdę szczęśliwa. Czy ty możesz przestać gadać o ran- najbardziej randomowych rzeczach? Raska! Kurwa! Jak ja będę musiała jeszcze nagrać trzeci odcinek z twojego gadania, to mi coś trzaśnie. Uwielbiam odgłosy deszczu, ale ubrania i włosy mi się, ale ubrania i włosy mi się nie przemoczyły. Jednak ten spokojny dzień w domu z szumem deszczu za oknem. To dla mnie jeden z najlepszych odstresowuwaczy. Tak. Czasami wyobrażam sobie, jak mnie przytulasz, gdy słuchamy odgłosów deszczu na zewnątrz. Brzmi to fajnie, prawda? Zrobiłbyś to kiedyś dla mnie, Locova? Nie znoszę tego, że tak trudno wyrobić sobie jakiś nawyk.
Jest tyle rzeczy, które nie są trudne, ale wyrobienie nawyku jest wręcz niemożliwe. Sprawia, że czujesz się taki bezużyteczny, jakbyś nie mógł zrobić niczego dobrze. Myślę, że nowe pokolenie cierpi z tego powodu najbardziej. Prawdopodobnie dlatego, że mamy zupełnie inny zestaw umiejętności niż ci, którzy przyszli przed nami. Dzięki temu, dzięki internetowi jesteśmy naprawdę dobrzy w szybkim przeszukiwaniu ogromu informacji. Ale jesteśmy kiepscy w robieniu rzeczy, które nie dają nam, na, nam natychmiastowej satysfakcji. Myślę, że jeśli nauka, psychologia i edukacja nie nadrobią zaległości w ciągu najbliższych dziesięciu lub dwudziestu lat, to będziemy mieli kłopoty. Ale na razie, jeśli nie jesteś jedną z osób, które mogą pokonać ten problem, być może będziesz musiał po prostu żyć, czując się okropnie z samym sobą. Powodzenia! Dzięki! <laughs> Bardzo pocieszające, Monika. Powiem ci. Bardzo pocieszające. O! Okej, wszyscy to. Pora na... Żartowałam. Z jakiegoś powodu lubiłam. Ja, z jakiegoś powodu lubiłam tak mówić. Nie mogłam się powstrzymać od powtórzenia tego. Jakby się nad tym zastanowić, to czy Natsuki i Yuri nie śmiały się kiedyś ze mnie z tego powodu? No cóż, mniejsza z tym. Przecież ty nigdy się ze mnie nie nabijałeś. Jesteś zbyt kochany, by to robić, prawda? Wiesz, to zabawne, bo chociaż zawsze miałam dużo zapału, jest coś fajnego w byciu partnerką pozostającą w domu. Myślę, że mówiąc to, utrwalam role płciowe czy coś tam. Ale możliwość utrzymania domu w czystości, robienia zakupów, dekorowania i tym podobnych rzeczy i przygotowanie dla ciebie pysznej kolacji, gdy wrócisz do domu. Czy to jakaś dziwna fantazja? Znaczy, nie jestem pewna, czy byłabym w stanie to zrobić. Nie byłabym w stanie przedłożyć tego nad dążenie do satysfakcjonującej kariery. Miło jest jednak o tym pomyśleć. Nie przepadam za zimną pogodą, a ty? A wiesz, ja kocham zimę. Gdybym miała wybrać pomiędzy przesadnym gorącem a zimnem, wybrałabym to pierwsze. Serio? Psychopatka tego. Gdy jest ci zimno, może to być bolesne. Palce drętwieją, a gdy nosisz rękawiczki, nie możesz korzystać z telefonu. I takie uciążliwe. Nieprawda, są y, rękawiczki, które mają opcję do korzystania z telefonu. Miałam, miałam takie na Pyrkonie. No i co? I co teraz? Co teraz? Łyso? Hm? Ale kiedy jest zbyt gorąco, nie jest tak trudno ochłodzić się zimnym napojem lub stać w cieniu. Oj, uwierz mi, jest! Chociaż muszę przyznać jedno. Zimna pogoda to lepsza pogoda do przytulania. Locova, ile czytasz? Zbyt łatwo jest zaniedbać czytanie książki.
Wiem, że zbyt łatwo jest zaniedbać. Właściwie ja mam tyle do przeczytania książek na tej, na tamtej półce, tam w szafie. Tam, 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 tam. Ale mi się nie chce. <laughs> Skoro nie czytasz, powinieneś uznać to za obowiązek poza innymi rozrywkami. Ale gdy zagłębisz się w jakąś książkę, zadziała magia, dasz się jej porwać. No, naj-, no najtrudniej zacząć. Zawsze. Myślę, że przeczytanie czegoś przed snem polepszy nasze życie. Ja szybciej zasnę niż przeczytam coś przed snem. Pomaga dobrze się wyspać i dobrze wpływa na wyobraźnię. Wcale nie jest trudno wybrać przypadkową książkę, która jest krótka i wciągająca. Zanim się rozejrzysz, staniesz się nałogowym czytelnikiem. Czy nie byłoby wspaniałe i moglibyśmy we dwójkę porozmawiać o najnowszej książce, którą czytasz? To brzmi wspaniale. Liceum to naprawdę burzliwy okres w życiu niewielu ludzi. Liceum to naprawdę burzliwy okres w życiu wielu ludzi. Jedni potrafią robić problemy o błahe sprawy, a drudzy mają załamane... Nie, nie, ja się, po... ja, ja się zastrzelę, przysięgam. A drudzy mają złamane serca i szukają uwagi w internecie. Ale cała presja społeczna i hormony mogą prowadzić do trudnego okresu w życiu ludzi. Każdy ma jakąś historię. Możesz nie wiedzieć, możesz nie wiedzieć, co ktoś naprawdę czuje w środku. Wiele osób zmagających się z depresją nawet nie chce o niej nikomu powiedzieć. Nie chcą uwagi, ponieważ wewnętrznie się już poddali. Nie chcą uwagi, ponieważ wewnętrznie już się poddali. Są tak przepełnieni myślą o braku wartości, że nawet nie chcą być pocieszani. Depresja może przybierać różne formy, ale ta jest jedną z nich. Jeśli uważasz, że znasz kogoś, kto zmaga się z depresją, możesz mu pomóc, traktując go jak dobrego przyjaciela. Spędzaj z nim czas, nawet jeśli nie ma ochoty na wiele. Przypomnij im, że zawsze mają na co czekać. Planowanie z wyprzedzeniem, pozwolenie na pożyczenie czegoś, a nawet powiedzenie do zobaczenia jutro w szkole. Wszystkie te rzeczy mogą pomóc przyjacielowi dotrwać do następnego dnia. Mam nadzieję, że przyjaźń z Sayori pozwoliła ci spojrzeć na prawdziwe oblicze depresji. Takiej już nie ma. Ale Sayori nigdy nie była prawdziwa. Ty jesteś prawdziwy. Twoi przyjaciele są prawdziwi. I tylko będąc dobrym człowiekiem możesz uratować komuś życie. Jeśli chodzi o ciebie, nie zmagasz się z depresją ani niczym podobnym, prawda? Ponieważ masz ludzi, którzy chcieliby ratu- uratować ci życie. Może nie wyrażają tego na co dzień, a może nawet nie wiedzą jak. Ale ludzie tak czują. Daję słowo, rany, ludzie są skomplikowani. Ale już ja się tobą zaopiekuję, mój kochany.
Myślałam sobie o różnych rzeczach, które moglibyśmy zrobić na randce. Moglibyśmy zjeść obiad, pójść do kawiarni, pójść na wspólne zakupy. Uwielbiam kupować spódnice i kokardy. A może do księgarni? To, to by było fajne, prawda? Ale tak naprawdę chciałabym pójść do sklepu z czekoladami. Mają tam wiele darmowych próbek. I oczywiście obejrzelibyśmy jakiś film czy coś. Rany, to wszystko brzmi jak spełnienie marzeń. Kiedy tu jesteś, każda czynność jest taka fajna. Tak się cieszę, że jestem twoją dziewczyną, Locova. Będziesz ze mnie dumny. Z tego odcinka to już będzie na tyle. Widzimy się w następnym. <laughs> Majo. A, F dziewięć!